Zdecydowałam się zachęcić Państwa do sięgnięcia po Mistrza i Małgorzatę Michaiła Bułhakowa. Szczególnie tych z Państwa, którzy czytali tą lekturę dawno temu, może pod ym, przymusem w szkole, a także tych, którzy nie czytali jej wcale. To wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju arcydzieło, na kartach którego spotkacie szatana, który odwiedza mieszkańców Moskwy w latach trzydziestych dwudziestego wieku, a także mistrza ze swoją Małgorzatą oraz Poncjusza Piłata, którego dręczą rozterki. A wszystko dlatego, że Annuszka rozlała olej. Co z tego wyniknie, wie tylko sam diabeł. Będziecie wiedzieć i wy, jeśli przeczytacie Mistrza i Małgorzatę Michaiła Bułhakowa.